Załatwiłem coacha. Siemano. Załatwiłem coacha. Miał top 1 na serwerze. Przepraszam, nie na serwerze. Top 1 midlanerem w Polsce. Nie wiem, czy jest dalej. Cholera ten. Nie strzelać. Można to sprawdzić w sumie. <clears throat> Witam, witam serdecznie. No, na początku się pochwalę. Wygrałem kostkę wczoraj. Fajna, nie? Chyba 7000 zł kosztuje. Dzisiejszym coachem jest to Czekolad, który... Zaraz go zapytam, czy dalej ma top 1, czy nie ma top 1.
Halo, bonjour, amigo.
Halo, no witam, ty, ale jak to kurwa ubierasz się w ten sposób? Ja się tak nie ubieram.
No nie no, powiedziałem ci, że masz się ubrać, albo...
Ale ładnie, a ja ładnie mi w Nike'u też.
No ale byś przynajmniej uczesał włosy, stary.
Nie ma czasu, ja spóźniłem.
Wyglądasz <laughs> jak jakiś wsiun.
No dobra, ale ja się myję i od razu idę na streama, nie ma czasu układać włosów.
Nie wiem.
O, ale ty powiedz mi, bo jak cię zobaczyłem na PGA, to nie sądziłem, że masz 1,60 m.
No witam. A, 1,67 m. No powiem tak.
<laughs>
Matka natura nie obdarowała mnie wzrostem, ale czym innym za to. Oczywiście dobrym humorem.
Czekajcie, siedzę na tym PGA, się odwracam.
No ale zamknij łeb. <laughs> No już, dobra.
<laughs> Ty, a przegrałeś chociaż jedno ten? Jedno, 1 na 1 tam?
Ja co chwilę przegrywałem, ale wygrywanie jest nudne właśnie.
Pierwsza gra z coachingiem. Ty powiedz mi, rozumiem, że ten, do końca października czy sezonu?
Do mnie mówisz czy do widzów?
Do ciebie, no.
No ty masz ten tryhard październik, tak?
Nie no, tryhard już, tryhard sezon się ten.
Dobra, zobaczymy, jak będzie szło, okej?
<clears throat>
Ale robimy tak jak Kacko z Random Bruce'em, że normalnie <laughs> sterowany był?
No nie wiem, no jakby, słuchaj, ja cię postrzegam jako lepszego gracza na solo kolejce, więc no będę się słuchał, tak? Jeżeli CGM-a, tak? CGM-a.
No.
Więc co banujesz generalnie?
No dobra.
Ja banuję zazwyczaj tak.
Na co nie lubisz grać?
Ostatnio banuję Ahri, bo nie lubię na to grać, zbyt safe jest ten pik i zbyt wali konia, nie da się tego zabić.
A teraz Ahri nie grają aż tyle, wiesz?
Często Akshana banowałem.
Ja na przykład Katarinę banuję, bo ona nie lejnuje i schodzi i zabija mi team.
Nie, to ja na Katarinę lubię grać. Generalnie ja banuję Akshana często.
No spoko. No w sumie Akshan trochę cię kontruje.
Lubię kontrę, nie da się grać na to gówno.
Chociaż nie, Azirem grasz, a Azir dobry w Akshana.
No ale to podobno nie mam grać Azirem, no panie coach, zdecyduj się.
Nie no, ale mówiłeś, że możesz zmienić playstyle, ja tutaj się dostosowuję do ciebie.
Pewnie, pewnie. Dobra.
Dobra, generalnie jak masz lobby takie, to też możesz banować pod drużynę. Na przykład widzisz Rengara i jak wiesz, że na przykład jakaś jest w dżungli kontra na Rengara, to możesz po prostu zbanować, jak masz Rengara OTP w teamie. Ja też tak robię czasem.
Dobra, no nie będę aż tak pały robił.
No ale to tak się robi właśnie.
Dobra, gram w Zeda, w sensie to może być dżungler. Ale jakby już bym, nie chcę się pikować do kogoś, po prostu bym Sylasa blindował.
No ja też bym wziął Solasika.
<clears throat> Dobra, na Zeda gram.
Dobra.
Na to wychodzi.
No i patrz, jak już widzisz na Team Comp, to wiesz, że jak ta gierka nie będzie 20 minut stompem dla przeciwników, to raczej wygracie, mi się wydaje.
Taki team comp?
Bo mają Eliskę i Zeda totalnie useless postacie.
No dobra, ja tu widzę po prostu grę, nie? W sensie zależy, jak zagram, a nie, że co widzę przed.
<laughs>
Dobra, jakieś inne runy się gra teraz? Widziałem coś? Ja zawsze gram takie.
No i grasz do rana, nie?
Mhm.
Ringa. No nie wiem, no wydaje mi się, że Rizov jest generalnie silny na Zeda na przykład, bo ten bond plating, no totalnie niweluje jego combo, jak akurat się trafi na nim. Tylko nie wiem, czy...
Dobra, to nie jest tak, że trafi Q i koniec?
No tylko nie wiem, czy ty będziesz...
Nie jest tak, że trafia Q i już nie ma bomb plating?
No a to da się trafić z Q?
W końcu mnie trafi, no.
No dobra, ale no jak Z częściej trafia? Rzuca W, W, E, Q czy Q, no. No na początku będzie rzucał Q, ale później to zawsze zaczyna combo od W, E, Q.
Dobra, to co byś wziął? Revitalize i bone plating?
Nie, no patrz, mają CC, Eliska, RL. No grają flinching.
Jezu, no flinching, tak. No dobra, tak jak pan coach powiedział, tak?
No, no, no. Jest Ignite'cik oczywiście Podora.
Oczywiście. Nie ma opcji, że będę grał TPK jak frajer.
Dobra, dobra, papa, inwajdują. Już musisz zasuwać.
Jak inwajdują? Co inwajdują?
No twoja drużyna, no masz...
Dobra, poczekaj, bo ważniejsze są rzeczy teraz.
<laughs> No dobra.
Nie, dobra, niech będzie. Będziesz w kącie.
No w końcu lepiej.
Jest coś w lewym dolnym na lidze kiedyś? Dobra.
Nie, nie, nie ma tam.
Na minimapę? Nie, no co?
Dobra, jak byś grał ten matchup? Według mnie na początku możesz dostać w od Zeda, ale potrzebujesz leveli.
Ja? Ja myślę, że to level 2 to dymam go.
Tak z historii pamiętam, jak grałem. No wydaje mi się, że on cię dyma, ale zobaczymy.
Tak, no to pokażę ci.
Dobra, graj jak grasz.
Chyba ma dobre skiny, wiesz?
Dobra, skup się. To nie jest bone plating.
Uspokój się, uspokój się. Tylko nie komentuj mi każdego. O, czekaj. Grałem, czymś grałem.
No ładnie.
To jest spoko. Poteczka, zaraz level 2 go zabijam. Tak to widzę już. Czym ja grałem?
Ja pamiętaj, że on ma też Conquerora, nie?
Hmm? Raz, spokojnie. Na wychillowaniu.
No dobra.
Kurwa, ale ja nie lubię, jak ktoś będzie mi... Dobra, muszę się przyzwyczaić. Jak ktoś będzie mi komentował nad uchem.
Nie, ja nie będę ci komentować, będę ci mówić po prostu, jak coś widzę takiego necessary.
Hmm? Dobra. Trochę...
Ja bym potę rzucił generalnie, bo możesz się wyjebać.
Kurwa, co jest? Skąd ten damage zrobił? Ty widziałaś to? Jakiś Bóg.
No tak, no on ma duże bazowe obrażenia na początku, no.
Dobra, już to widzę.
Masz okienko imo teraz.
Patrz to.
Na kanonie?
Chyba dobry jest. Przyznać. Dobry jest, no. On coś tam potrafi.
Tak? Zdodżował?
No zdążował, zdążował. Kurwa się stresuje.
No faker. O kuźwa! <laughs> Nie wiem, co tu robić. Dobra. Weź po prostu sfarm tego wave'a i raczej recall, czy nie zdążysz dopuszować. Chociaż? Dobra, zdążysz. Dopuszczę nexta na faście. Eliska była na bocie. Dobra, widzisz ją na minimapie, więc możesz pusznąć.
Widzę, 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 widzę.
I warda rzucisz na środek po prostu po tym. Jak będziesz recallował.
A, zabiję, nie? Zabij, zabij, zabij!
Ojo.
Ty.
Nie chcesz butów kupić w sumie?
Nie, czemu?
Nie lubisz całych butów kupować?
Nie, nie, kompletnie.
Ja tak się pytam, okej.
Ja wolę bombisko, wiesz?
Maxiu, powiesz mi, jakim junglerem najlepiej grać, żeby rangę wbić?
Dobra.
Gram ze znajomym.
Donate, jakim dżunglerem grać, żeby rangę wbić? Co myślisz, panie coach? Dżungler.
Aktualnie... Czekaj, był taki... Uder chyba? Jest silny czy nie?
A nie, no co ty, już nie.
Już nie? Ja nie gram w LoLa, stary.
Ja się znowu. Aha, coach.
Aktualnie. No, czekaj. Było coś OP. No, nie pamiętam, muszę zobaczyć. Ja się skupię.
Ja się sfarmiłem? Jakiś ten? Jakiś...
No, zajebisty, no zajebisty jesteś.
Dobra, no.
Generalnie weź po prostu spuszuj to i zrób wizję. Bo twoja drużyna dostaje na dziurę już, to jakbyś mógł im pomóc. Po prostu wizją wystarczyłoby. Masz dwa wardy i pinka, nie?
Hmm? Jak myślisz, wizję stawiasz teraz?
Ja bym tutaj pinka dał w krzaczek, tu gdzie jesteś i jednego warda no, na pixel. No. Patrz na mapę też, nie?
A, nie przejdę tego. Tędy.
Nie, nie, nie.
Myślisz, żeby go dymać już?
Znaczy, no to jest flip trochę, bo lisk nie widzisz, no ale no napierdala się imo. On dużo expa stracił. Jesteś do przodu.
Kurwa, Dracul Liga nie jest w full screenie i są czarne ramki po bokach.
Jakbyś chciał grać turbo tak pod punkty, no to akurat nie powinieneś się bić, bo na przykład...
Chyba bez kitu. Czekaj, zaraz to...
O, jest Eliska bot. Możesz się napierdalać.
Czarny ramp. Póki wezmę, no nie zrobię nic muzerki.
Jest git. Tam Eliska jakoś schodzi na rzekę, zobacz.
Widzę, widzę, widzę.
Ona masz kilka, ona prawdopodobnie nie ma flesza. Okej. O kurczaki. On dopiero w szóstym będzie chyba na tym wave'ie, co będzie szedł, bo on jest dużo, dużo w plecy był. Więc musisz uważać. Pamiętaj, że w szóstej się respią te planty na rzece.
Szóstej?
Od szóstej do 6:20, nie?
Ty, to jest w sumie ciekawe info.
No po prostu nie wyjeb się tutaj, będzie zajebiście.
Hmm?
No szósty może mieć po tym kanonie? Okej, nie. Aha.
Kurwa, dobry jest. Flesza już miał. Uwierz mi, to było dobre, jeżeli bym go zabił, nie?
Dwa.
Ja lubię taki... Inaczej, kurwa, bo ja widzę opportunity, rozumiesz?
No i jak tam opportunity twoje? No miałeś dwa razy mniej życia niż on.
Skąd kurwa on ma flesza?
On nie flashnął, jak go zabiłeś chyba.
No widzisz, ja myślałem, że ma flesza. Dobra, co on kurwa pisze?
Pa, jak się cieszy. Drugie Q maksujesz, czy znowu dalej E maksujesz drugie?
Tak. E maksuje, bomba.
O Jezus.
I cooldown na dashu.
Ale wiesz, że Q więcej bije.
No tak, ale dash jest kurwa mega mocny.
No dobra, dobra. Patrz od razu na bota, co możesz zrobić. Mi się biją.
Faker.
Możesz pinguj, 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 że schodzisz. To oni może jakoś zengage'ują. Pa, to będzie walka, oni trolują.
Dobre, dobre, no.
Zajebiście.
Ty ręk.
O kurwa, ale bomba.
Ładnie.
Jo, pierdolę, ile golda. Mają go, nie?
Go, no, goń murę. Z nie schodzi.
A, taka... A, buty ma.
Ładnie.
Jakaś pomoc, ten?
On ci się da? Podejdź. Dobra, cofka, cofka, proszę.
Widzę, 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 widzę.
Już wiedziałem, kurwa, że chcesz skoczyć w niego, człowieku.
No tam, ale ja... Nie, no chciałem, jakby po mnie szedł jeszcze, no kurwa, spokojnie. A to mam.
Dobra, Liku.
Dobra, podjebać? Nie, nie podjebie.
No jak potrzebujesz numer prosto?
Nie, no ale ona nie wzięła tego, imo.
Uważaj, żebyś nie miał.
O, o, o.
Nice. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie, nie dam rady.
Nie? O Jezu.
<clears throat>
No jesteście jak świniaki w klatce. <laughs> Czekacie na śmierć. <laughs>
No, trój.
Kurwa. <laughs> Wiesz, że mogłeś uciec.
Nie wiem, czy mogę, kurwa, szczerze.
Według mnie. Mogłeś, mogłeś, miałeś czas.
Się przestraszyłem. Co ona robi? Ona tak może?
Dobra, no.
Nie może.
Gleba? Ty też gleba, Boże, co za kloce, ja.
O kurwa, mać. Nie no, Rakan zajebiście zagrał, nie klocek. Dobra, jakie buty grasz? Jak cooldowny?
No ja cooldown no zawsze gram.
Dobra, git. Tam w jednym się zgadzamy, nie?
No i sorce są pod inta, chyba że...
Tak.
No i pod inta są według mnie.
Myślisz, że go dymam?
No Erki nie ma. Ma. No kurwa, oczywiście po prostu dałem ci ten. Pewność siebie, stary, rozumiesz?
No.
<laughs> Kurwa, mały cooldown ma. Eliska była od góry jak coś. Widzisz, Rel?
Widzę, widzę, spokojnie. O kurwa, dobra. Mam ją spokojnie, nie ma flesza.
No widzisz?
O kurwa, nie to.
Nie ma?
Aaaa! Jak ona to widziałeś? Na bolowca gram.
Ja nie wiem, dobra, dobra, Rico. <laughs> Jak tak wychodzi z bazy, to zawsze patrz na topa czy bota, nie? Bo to możesz mieć jakieś info, na przykład... No i kliknij na mida po prostu, że już idziesz, dobra. No i patrz, na bocie mogą dive'ować, możesz tam podejść, idź imo.
No idę, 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 idę.
I możesz spingować Rengarowi, żeby złapał mida.
Mam cofię.
Czy tam będzie dive? Możliwe, że nie będzie, dobra, wracaj na mida już po prostu. Bo był kanon. Dobra, dobrze, ten Z nie schodzi na bota, bo był przypał. O! Ale go napierdalasz, ty. Chyba zajebiście. No szybko wavik do bota, pa, pa, pa.
Widziałeś, kurwa, jak ten? Widziałem kiedy...
Patrz od razu na bota, co się dzieje, no zerknij.
No widzę, widzę, kurwa, widzę. Iść tam?
Jak chcesz.
Ja idę, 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 chuj.
Ja... Bo to były dwa plejciki na mida, ale może zabijesz, to byłoby worth. Znaczy, czy zrespektuję. Szkoda, że ci nie pingują, co użyła.
Dobra, widziałeś jak to żowała?
No i zajebiście.
A, no i nie zajebiście.
Szkoda, że ten Rakan zintował, ale to jest na pewno lepsze niż te plate'y, nie?
No szkoda, że zintował.
Bo teraz złapiesz tutaj też expo z tego wave'a. Vayne pójdzie na mida. I jest na pewno worth. Bo on to straci tego kanona. Na następnej recallu po prostu kup też Red Trinket, żeby się upewnić, że oni ci nie widzą. Ale z tego, co widzę, to te kloce. Recall, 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 recall.
A nie,
Nie, nie, recall, recall.
no tu dwóch, tu jeden, ta dopiero z bazy, jeden plate za darmo, nie?
W dupie z tym plate'em, musisz cofnąć, masz 1300 golda.
160 golda za free zonia, nie?
No tak. No i pinka i red trinket jeszcze mówiłem. No ale patrz, to nie. Jebać plate'y, stary. Plate'y są okej, ale nie zawsze są dobre.
Ja pierdolę, darmowy gold!
No tak, patrz, teraz łapiesz killa jakiegoś.
Złoto.
Na tym idzie.
Nie złapię.
Szkoda, że Rengar się. No zobaczysz.
Gdzie myślisz, pinka?
Nie kładź jeszcze. Możesz rzucić na pit albo o tak. Nie powiem. Dobra, idź na mida po prostu. Idź push mida, bo ten Z ma zero życia. Możesz nawet spingować Rengarowi, żeby Herald na mida poszedł. Bo teraz weźmiesz te półtorej plate'a może? Chociaż nie mały wewik jest. No ale możecie wziąć mimo to.
To full tower, nie? A.
No, zajebiście. Patrz, Rel flankuje, ale ona sama nic nie zrobi. Możesz nie wejść normalnie według mnie. I co ona robi? Wygrywacie to na pewno. Okej.
Nie mam go?
No dawaj, masz stopwatcha.
Nie mam, kurwa. Dawaj, co dawaj? Padnie, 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 spokojnie, padnie.
Dobra, umrze. Dobra, git.
No i co z tym kontrolem? I mogłem, kurwa, nie kupować i bym miał slota na item.
Dobra, to sprzedaj do rana. Albo sprzedaj pinka, jak chcesz. Jak chcesz, możesz sprzedać pinka, tylko pamiętaj, że ping może ci zmienić dużo. A do rana tak czy siak byś sprzedał później.
Czego kupić?
No bo jak wizji nie będziesz miał na przykład, jak ziomek będzie uciekał w krzak, to będziesz miał wizję nagle, nie? Bo nie masz żółtego.
To kurczę mnie chłopca przejebał ze mną 1 na 1. A to nas raz przejebał.
Ja pierdolę, wygrałem 3-2 wygrałem, przypominam. Co to za oszczerstwa?
A ja wtedy byłem nie w sosie.
O ja wtedy też byłem coś.
Ha.
Nie, jak chcesz turbo tryhardować jeszcze, to możesz pisać o tych ludzi na czacie, żebyście grali w trójkę, że ty, Rakan, Rengar, napierdalają się.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, no flash. A czekam na W, a zajdzie exhaust, pyk. Kurwa, no to mi się nie udało.
No ładnie.
Dobra.
Szkoda, że erki nie wziąłeś, byś mógł teraz skoczyć.
Kurwa, jak ja miałem stun na podaszu?
Wiesz co, ten Rengar troluje, bo on z wami nie gra, on chodzi do jakiejś Vayne. Możemy grać pod Pampersa po prostu, że nie gramy jak...
Pod co?
Pod Pampersa.
Pod co?
Pod Pampersa.
No dobra, ty...
Jakiego kurwa pamperca?
No, że kurwa jak dwój dżungler farmi, to się nie bijesz, no tak ludzie bijają elo. Na przykład on był na golemach czy na bocie, próbował zgankować, to... No, na papierze nie powinniśmy się bić na tym idzie, nie?
Dobra, Sell Dark City kupić Seekera?
No dobra, dawaj. Bo i tak się wypierdalasz co cooldown, <laughs> więc...
Co się wypierdalasz?
Ratarel jest takim interem, weź, ona w chuj troluje. Jak ona będzie szła za głęboko, ona zazwyczaj nie ma nikogo z tyłu.
A jak akurat będzie miała?
No to, no tak, lubisz flipować burgera przecież.
Nie, to w przyszłości. Nie lepiej po zonie sobie kupić i pójść na bota?
Możesz, możesz, no. No chuj ci z tego, jakbyś poszło topa. Jak oni tam zaraz na bocie umrą.
No to moja wina.
No nie, ale wtedy możesz zgarnąć, weź taba klikaj częściej. Na przykład widzisz, że Shutdown ma Eliska i Kajsa. Tak to nie wiem, kiedy ty taba klikałeś ostatni raz. Z ma Hex Drinkera, pamiętaj. Stopwatcha chyba Eliska też ma. W ogóle taba nie klikasz.
Kurwa, gdzie ja jestem? Kurwa, już odfleszowałem, już odfleszowałem już na końcu.
Kurwa, miałeś flesza, blisko, ale... Aj.
Na koniuszko, no mam Heralda, nie?
No, <laughs>
<laughs>
nie, no on kurwa tak troluje typ. Zobacz, czy mają rezisty, bo może musisz Voida kupić.
No ten, zobacz, kurwa, ten tu.
Ten ma tylko... To nie kupuj mo. Co lubisz kupować teraz?
Rabadona.
Rabadona? To dawaj Rabadona. Czekaj, Golda.
Shadowflame dobry?
No, jak już ziomek kupił rezisty, to na pewno się nie opłaca. Znaczy ja nie lubię akurat Shadow Flame'a na Sylasie, bo nie masz butów pod peny, ani nie masz Ludena, nie? Daj nie, nie podajemy się. Nie, to jest na luzie do wygrania, żeby nie było. Macie zajebisty team comp. Że ten Rengar jest się power.
No nie wiem, kurwa, nie podoba mi się ten botlane.
A ta Eliska, no w końcu będzie useless. No szkoda, że jest tak do przodu. No ale Rengar jak parę killi jeszcze złapie, to on będzie one-shotować.
Trolla stawiasz tam? No nie robią.
Dobra, push bota, push bota. Nie powinniście tego robić, Rengar recalluje? Okej. Przerwał recall. Ja pierdolę.
Co tam robić?
Po prostu spuszuj bota teraz. Nie bij się tutaj. Spuszuj bota, weź golemy, musisz farmić golda. I tyle. No nic nie zrobisz, jak te typy intują. No i na golemy.
No! Do bazy, co?
Golemy, golemy, golemy. Golemy, golemy, golemy.
Wejdzie tu.
No kto ci wejdzie?
Aatrox.
No pod bota idzie. Golemy OP są jak coś. To z lasem też się nie robi jakoś.
Jak kopę?
Szybko ich. No i mu się nie bij. Chociaż? Jak se.
Kurwa, nie ma szans.
No kurwa, jest przechujem ty.
O kurwa, on...
Powodzenia. O?
Nie mamy antyheala.
Dobra, git. Dobra, po takich akcjach, czy po zabójstwach staraj się też od razu patrzeć na mapę, gdzie możesz iść, żeby sfarmić wave'a czy coś, nie? Na przykład teraz ci będzie blue buff wstawał, nie? To recall i na topa zapierdalaj.
Mhm. Ty, ja tu?
No to patrz, no może coś będzie.
Kurwa, no ale to musi wejść.
Okej, ładnie. No i zajebiście. No i Kamil dostał teraz 800 golda, no na jeszcze parę killi połapie i on będzie w chuj useful.
<laughs>
No, no, no serio, ten champion jest pojebany później. Najgorzej jest właśnie na początku, bo mogą ją wyruchać. Topa, topa. Patrz, jaki wave'ik. Weź taba kliknij, za ile baron jest? 30. Sola będą mieli, więc na następnego Drake'a musicie się napierdalać. Dobrze pingujesz, no.
Nie, akurat pinguję dla siebie, bo kamerka mam tak oparta na monitorze i mi zasłania timer.
Ja pierdolę. <laughs> Serio?
Ty, ja nie robię. Nie robię i w chuj. Ty, ja i w ogóle... O kurwa mać, dobra, dlatego się taba chyba klika, co?
O, dlatego się taba klika, jeszcze stopwatcha miała.
Ja jebik, ona ma 14... O kurwa, dobra, ten też jest dobry. Chyba że w trójkę. No nie. No nie.
Nie no, to Vayne jest 3 levele w plecy ma. Job ją zaorał. Wiesz co? Next będzie lepszy.
No na pewno będzie lepszy, no akurat chyba możesz jasno powiedzieć, że to nie jest jakkolwiek moja wina, tak?
Spokojnie. No nie, chyba. Nie, pomagałeś w chuj, schodziłeś na tego bota. No z 3 razy chyba zszedłeś im pomóc, nie?
No pewnie.
I top lane też został w pizdę.
No właśnie.
Nie, masz 4 trolli, jedynie może ten Rakan dobrze celuje.
No i dżungler, no właśnie. No właśnie, no właśnie. I to jest to, dlatego ja przegrywam.
No ale idź topa, kurwa, teraz nie na mida.
Tak, kurwa.
Jeszcze możecie wygrać na luzie. Znaczy na luzie, no może nie na luzie, ale...
Ty blokujesz ludzi na Twitterze? Nie czytam coś.
No?
Po co?
Nie, bo piszą jakieś głupoty. Mi się nie chce czytać, tracić czasu na to, wiesz? Lubisz czytać głupoty?
Ja?
No.
Nie wiem, no taka jest moja praca poniekąd. To patrzę na czat, kurwa, co stream.
No w sumie trochę tak.
Ja pierdolę. Jak?
Nie no, że AD carry cię sobie, ale pizda siebie.
No ale jak mam mnie nie solować, kurwa, mają 4 itemy i 4,5, no, do dwóch.
<laughs>
Dlaczego nas tak solo chodzi i może to robić?
Będzie BenQ.
No, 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 prawie.
Dobra, spoko, gosu zaora. Pa, cyk, cyk, puk, puk. Jezu, ona się tak męczy z tą rel. Ja pierdolę.
Idę, drużyno. A? Teraz już chyba mogę FF kliknąć, co?
Zajebiście było.
No mogę, co?
No dobra, dawaj.
Okej.
Obronisz to, widziałem to. Widziałem, że ty bronisz.
Nie, chyba im oddam po prostu i pójdę nexta.
Nie no, dawaj, broń.
No bro, prawie obroniłeś.
Kilek jest.
No jest git.
Dobra.
995. Nie.
Kringelord. Komu napisałem?
Easy midgap. Kurwa, Polaczek.
Za ile czekolad z goli brwi? Ile byś chciał? Miałem kiedyś takiego, co za tysiaka zrobił na kamerze.
Nie, nie, kurwa. Nie będę wyglądał jak kotlet, stary. Nie chcę wyglądać jak kotlet.
Dobra, nikomu nie daję honora, też byś zreportował całą czwórkę?
No plus 16, nie masz chujowych rowerów, tak szczerze. No, nie trać czasu, kurwa, do reportu.
Ale plus 16, minus 16. No nie ma, co to znaczy nie trać czasu? Nawet nie wiesz, jak poprawia humor, jak mi wyskakuje instant feedback report.
<laughs>
Dobra, szybko.
Może to Riot partnera się staraj.